Ja jestem zającem, jestem zającem. Właśnie, dzisiaj testujemy zakazanego skina zająca. On jest tak, takie duże ma uszy, że to jest tak zakazany skin. Oczywiście on aż tak nie jest zakazany, bo dzisiaj zrobimy falę zakazanych trików tym skinem, który, no może. I właśnie ten skin słyszałem, że jest hakerski i umie zrobić nową mapę o śmieciarkach. Bo oglądałem u Abry, że właśnie ten, że są takie, że będą śmieciarki, taka beta i, i będzie można sobie wybrać Honey Drop, Lava Land, a nawet Bombardment w grach niestandardowych. Ten update dla mnie będzie najlepszy, bo będzie można sobie ciężarówkami pojeździć. Nie wiem, czy to dokładnie będzie wyścig. Widać, widać było, że to była jakaś Eliminated Maps. Coś tak za mało ostatnio jest w Stumble Guys Eliminated Map. Dobra, ale teraz spróbujemy zrobić... Jest! Boom! Dynamitrona podciąłem. Widzisz, jak ten, ten skin potrafi zrobić buta? O! Widać, ja chciałbym kolejnego jakiegoś zajączka. O, tu jest zajączek. Ty, o, zając się nie dostał. Szkoda. A teraz wszystkie zające oby odpadły. Dobrze, zając, zając, zając! A, tyle tylko zające. Ja robię breakdance'y. Zając, który robi breakdance'y. Widzieliście to? Bo ja nigdy. Jeszcze gramy, jeszcze będziemy grać rundy niestandardowe, więc tam mogą się takie rzeczy wydarzyć. Musicie oglądać ten odcinek do samego końca, bo ja nie wiem, jak wy nie będziecie oglądać, to ja nie wiem, jakie ja mam filmiki dla was robić. Mamy Stumble Shocker. Nie. To jest za mocne. Stumble Shocker? Stumble, Stumble Shocker? Zając może zajac nie jest najdo, najbardziej dobrym, ale może bramkarzem jest. Mm, kto wie. Tylko kurde, wy te, te bronicie jak, jak jakieś nubki, to chodź tu, dragonie jeden! Nie no kurde, po co wy nie bronicie? Ja też jestem bramkarz, też powinienem bronić, ale jak... jak... Nie no kurde, no bo ten wślizg jest głupi. A, wie, a czajcie, że oni w ogóle u nas nie bronią. Oni nas, oni u nas powychodzili normalnie z gry, jak, jak usłyszeli Stumble Shocker. I co z tego? Macie bronić bramy! Oni, oni, dobra, twardy jestem. I strzelam im bramę! Ja nie mogę! Bum! Jest! Jeden, jeden! No i to jest dokładnie nasz dis. To jest dokładnie... Ale czemu ty afkujesz, głupi ty? Głupi ty. Ja się chciałbym uderzyć bokserem, tak żebyś...
Bum! No właśnie stoi w miejscu taki dziwak i próbuje ten, próbuje blokować. Ja musiałam go stamtąd zabrać, bo, bo bym strzelił im taką siatę. Dobrze, niebiescy, wy jakie wsuwy robicie. Wsuwy, uwy. No i nie, <laughs> ale żółci save'a zrobili. Hmm? Co z tego, że... Ale to my przegrywamy, bo do nas są trzy piłki lecą. Więc jak oni nie mogą strzelać... Dobra, wybija... No gdzie ty... Ta... A bronicie w ogóle? No właśnie, jak wy tutaj na bramie chcecie stać? Bum! I wybijamy piłę. Jeszcze im takie bananito rzucę. Bananito! A spróbujemy na, w następnym razem z botami zagrać w Stumble Soccer. Może to być rekord świata piłek na Stumble Soccer. Co to może być? Nie wiem. Na finał Stumble Soccer. Ja, to jest taka kozacka mapa. Ja nie wiem. Ten skin jest taki trochę zakazany. O, byłem przez chwilę na drzewie. Tak, tak, tak minimalnie na drzewku. Minimalnie, minimalnie to wygrywam to. Minimalnie, pamiętaj. Minimalnie to nie jest sto procent. To nie ma sto procent. A w ogóle tam jakaś chyba ta. Tak, plasterek miodu tam leży. Miód, wy lubicie w ogóle miód? Bo kto nie lubi, to nie wiem co. Nie wiem, co ja mam robić, jak ktoś nie lubi miodu. Po prostu ten, po prostu nie lubi Honey Dropa i tyle. Bo Honey Drop jest z miodu. Jakbym teraz na takim czymś odpadł, bo to jest szansa na sukces. Nawet mogę na tym piętrze wygrać i wytrzymać, chociaż nie, bo pode mną ziomek. Naprawdę oni pospadali na dół. Ja tutaj na tym piętrze się utrzymam i wygram. Chociaż nie, bo ten ziomek nade mną o, strasznie psuje. Jezus. Co wy robicie za taktyki brutalne, że zaraz ja mogę spaść do tego gluta szczypiącego. Gluta. No, no, Honey Drop to jest bardzo jest taka mapa, bo mapa. Dobra. Myk. O, no i ślicznie, na ostatnim pięterku się utrzymałem. Ślicznie, na ostatnim pięterku. Ładnie, ładnie. Zajączek tańczy. Widzicie, co ten skin zrobił? Po prostu utrzymał nas na, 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 na... O, wyszedłem, bo kliknął escape. Po co mi korona jedna? Tylko jedna? Zobaczcie, jaka oferta jest. Zajac oraz, ale ten zając mi się tak średnio podoba, więc zakręcimy sobie darmowymi spinami. Zasłużyliśmy. Za każdą wygraną otworzymy jedno darmowe spiny. Sprawdzimy, czy zgarniemy trzy darmowe spiny. Myślę, że w dzisiejszym odcinku może się... Jest plate! A to był Superman! Chciałam tego Supermana, mimo że go mam. Duplikat całkiem spoko by był. Tylko te kroki tych... Hmm, Polski. To to nie jest Polska, wiem, wiem, wiem. To chciałbym fajerwerki do... Fajerwerki do zająca by pasowało naprawdę emotka marchewek.
No nie wiem, czy ja chcę wydawać diamenty, bo będą nowe specjale tak właśnie do zdobycia, jakbym wydał te diamenty. O, fajerwerki są mega ładne, więc na sylwestrowy Stumble Pass wszystko. A w ogóle jeszcze jest ten sylwestrowy... To już powinno zostać usunięte, bo chcę emotkę boksera. Emotkę, emotkę boksera. Jak będzie emotka boksera, no to ja się tak, ja się tak szczęśliwy będę, bo będę miał wszystkie special emoi. Emotki w grze. Naj, najtrudniejsza to jest bokser dla mnie. Po prostu naj, naj, dla mnie od... Jeśli chodzi o nokautowanie i zrzucanie osób, to chyba dla mnie lepsze jest łapanie. A jeśli chodzi o przyspieszenie gierki, to chyba wślizg. A bokser jest dobry na tych eliminated maps, ale wtedy wiadomo, no tak jakbym takie bokserki robił na tym, na Lavalandzie, no to to by było kozak. To było tak O P. Ja nigdy nie miałem uderzenia boksera. O, Bananito gdzie był? A spróbujemy Bananito, chociaż tak królik do bananów taki średni. Bananito. Kurde, Bananito tak się spisać to średnio. Spi- Kurde, nie tutaj Bananito. Leć, Bananito. Bananito. No i bum! No i se na tym bananie chilluję bombę. Normalnie. Dobra, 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 dobra. O, Lexi się dostanie fajnie. O, czemu ja wyleciałem w ogóle? Głupi jestem jakiś. No i on myśli, że ja nie przejdę, a ja sobie idę w miejsce. Ale, ale mam teraz S. Teraz mam S totalną. Jestem se poza metą. I udaję, że nie się nie zakwalifikuję. Ile tych królików jest? To ja jestem taki Worm pięć koło takiego królika Super Lili. Super Lili. Ile tych królików jest? Kiedyś to super fanów tyle było. Ale ten królik naprawdę, przysięgam, jest ładny. Gdyby mógł być taki special królik, on by się tak świecił na różowo. To był koks. Nie ma różowego skina, no i dobrze, bo nie jestem kobietką, ale chodzi o to, że mógłby być ten, a nie żółty już jest skin. W sensie taki bardziej ten, bardziej złoty, ale to żółty jest taki. A ten kapitan Goldheart jest w sumie... Uuu, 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 bo znokautowałem osoby jakieś. Jakieś tam osóbki. A Icy Haze jest jedna z niby najlepszych top trzy map, a chociaż dla mnie to, to na tym miejscu bardziej bym dał hmm, Blogo, blogo, darzo, darzo. Lepszy jest chyba Lava Land. Bo nie, co ja zrobiłem? Ale fail, ale fail, Robak, jakie ty faile popełniasz w ogóle? Boże, jakby teraz blogo, blogo, darzo, darzo był, to ja nie wiem co. Ja nie wiem co. Wtedy bardzo bym się cieszył. Ale wtedy jakby ktoś mnie popchnął, to Lipton. Bardziej bym się z Lavalandu cieszył. Lavaland! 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 Lavaland!
Bla, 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 bla. Tylko teraz głupio nie odpaść. Nawet gdy odpadnę, będę zadowolony, że trafiłem taką mapę. Co z tego, że odpadnę? Co z tego? No widzowie, nic złego się nie stało, to tylko gra. Ja tylko sobie odpadnę i, i, i tyle, prawda? I tyle. I co z tego, że odpadnę? Ważniejsze jest do, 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 dobrze zacząć grę. Bardzo się cieszyć z gry. Nie, nie trzeba wygrać. War, war, wartości są inne. Dobra. Trzeba szybko się skupić, bo tutaj, bo tutaj ziomale ten! Mogę gadać, bo i tak pewnie odpadnę, nawet gdy będę się skupiał, to nie chcę wam nudnego odcinka robić przecież. Bo odcinki są fajne niby u mnie. dziewięć minut nagrywania. Dzisiaj może siedemnaście nagram. O, kurde. Jakieś, jakieś nowe bloczki są. <laughs> A w ogóle nowych bloków już nie ma. To szkoda w sumie. O, już spadł astronauta se. Se spadł. <laughs> Teraz najlepiej na cały czas na wyższe. Już lepiej po prostu tam. Dobra. Uratowałem się. Gdybym nie zaryzykował, to bym odpadł po prostu se. Se tak odpadł. O, ktoś tam chyba się... O! Dobra. Mamy ziomaczki. On, on se przejdzie do kolejnej. Dobra. No i koniec. Dobra uczestniczyna runda, prawda? Nie chcę ich oglądać, ale fajnie się grało królikiem. Ale Lavaland trafiliśmy w ogóle. Co to było nie tak z tym? A jeszcze za dobrą rozgrzewkę. A ja nie chciałam kliknąć escape, bo mnie nudzą te spiny. Jak i tak nic nie trafiam nowego. dziesięć, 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 kurde. Ten głupi żeton jeden. Po co mi jeden żeton właściwie? Co ja za to całe życie mogę sobie za to kupić? Przecież za jeden ten żetonik jeden. Już chyba z dziesięć razy trafiłem ten jeden żeton, to jakieś dziesięć żetonów mam. <laughs> dziesięć żetonów, a ja można tu trafić. Raz się trafiłem siedemdziesiąt pięć i byłem zadowolony. A w ogóle jeden youtuber trafił za pierwszym razem. Zazdro, zazdro. Jak wszedł do gry, to już to trafił. Klejnoty jeszcze. Bo ja żetonów nie chcę, mimo że mam dwa tysiące, to i tak ich nienawidzę. Wolałbym dwa tysiące wymienić na na przykład kle... Klejnoty są więcej warte, tyle mówię. Tyle mówię. Klejnoty dla mnie są więcej warte, bo po prostu można jakieś nowe skinki. Nie muszę być koniecznie special handy handy dollar. Nie musi być koniecznie special. Speciale. A może spróbujemy znowu bananito zrobić? Bananito, bananito. Tylko do bana na bananito trzeba się skupić, bo bananito musi dobrze polecieć. Bananito leci tu. Dobra.
Byk! O, dobrze, wywaliło mnie i teraz ktoś tu jest blisko. Nie Stumble Guye. Nie Stumble Guye, jakiś, jakiś nie bot. O, to chyba tutaj nie ma niebotów. Chyba tutaj nie ma niebotów. To chyba same są boty, chociaż nie. Gdzie jestem? Tutaj jestem! Bananito! O, jest! Boty są! Botki! Boty są! Fajnie, ja lubię boty. Boty z prawdziwymi graczami? A właściwie ja miałem, jak... A wiesz, że ja czasami tak trafiam, widzowie, jak gram dwie godziny, dzisiaj dla was szukałem godziny botów i znalazłem właśnie, tylko parę graczy zawsze może być. Ale wszyscy gracze odpadli. Bo, bo przechylili platformę i nie mogli przejść. <laughs> To, mądrze, to mądrzejsze boty od graczy. Tak, tak czasami jest, bo mądrzy, bo mądrzejsze są boty, bo jak to? Jak to, jak przechylą tą platformę? Nie, czemu tego nie ma na finał? Nie, bo pewnie będzie Space Racing, jak, jak nic. Ja wiedziałem w ogóle, że jestem. O, teraz jakbym tak teraz tą barierką zrobił, ale nie chcę tego zmarnować. Co z tego, że to jest półfinał? Ważne to, że chociaż jest blogo, blogo, darzo, darzo. Tylko jakby teraz był podwójny blok dash. Ja w ogóle na początku odpadłem na blok dashu, bo nie było bloków. Teraz zazdroszczę, co wtedy miałem. A teraz se wślizgi. Ślizgi, wślizg. O nie! Nie no kupię! No nie, nienawidzę. No, no nienawidzę Block Dasha. No, nienawidzę, tylko nie na półfinał. Bo jakby był finał, to bym się skupił. A teraz jak ja miałem się skupić? Jak to jest półfinał? Dawaj, dawaj, nie Cannon Climb. Oczywiście spin go round. Spin, spin, spin. Robimy spiny. Nie, nie, nie robimy póki co. Ja nie mogę, no to jest tak zawalone tymi ziarenkami. Bo to ziarenka wyglądają. Ziarenka. A jakby teraz wszyscy gracze zwykli odpadli, tylko, tylko te głupie króliki zostały. One nie są głupie, ja jestem wyróżniający. Ja jestem pierwszy po prostu. Nie chcę być w tym tłumie tych osób. Tylko musi być bananito, pamiętajcie. Bananito musi być. Dobra, dobra, no i myk. Ach, kurde, źle. Kto to? Nie, nie wpadajcie do te, w tego banana. Nie, no kurde, jakie ja celność mam? Celność mam do, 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 do niczego. <laughs> O, Stumblebot, odpadajcie króliki, nie głupie te króliki. To już lepszy chyba banan. No. Ja nie mogę, co to się odwala? Ile tych królików jest? Na finał, a jakby na finał bym tylko ja był królikiem. Ale przynajmniej zaraz odpadną te króliki, bo spoko, bo niektórzy mają player, coś tam, to oni dopiero zaczynają grę, to ich to interesuje takie coś. Oni mają ten podstawowy taniec. A breakdance wywijam jako królik, to, to, to już zakończmy to. Escape. Escape klikam. Ja nie będę na nich czekał.
O, zaczęła się gierka, fajnie, fajnie tak patrzeć, jak oni se tańczą. Ale serio się zacięła rundka. Ja mogę se tańczyć do białego rana. O, wreszcie widzowie, ja myślałam, że ja raz muszę, bo tak zamilkłem, że i się myślałam, czy, za, czy wyłączyć nagrywanie, czy zostawić. No i dobrze, przynajmniej mogę fotomontaża zrobić. I będzie gicior. No, na dwadzieścia minut myślę, że fajny będzie O D C. Jeszcze sobie zagramy jedną rundkę i koniec. Myślę, że taki O D C wam się spodoba. Jeśli chcecie więcej odcinków z królika, no to zostawcie pod tym filmem trzy łapki w górę. Trudne wyzwanie, ale myślę, że do zrobienia. Jeśli chcecie, żebym grał z królikiem, znowu królikiem w następnym odcinku. Dla mnie to spoko, ale po prostu za dużo jest tych królików, dlatego taki ciężki warunek, żeby zagrać jednym skinkiem. Jak wam się podoba królik, trzem osobom się po- podoba królik i chce, i te trzy osoby bardzo chcą, żebym nim zagrał, no to zostawcie trzy lajki te osoby po prostu. To nie jest wasz taki obowiązek. Jak teraz nie będę mówił, że musicie zostawić tego lajka, ale jak wam się, jak chcecie więcej po prostu odcinków z tego skina, no to, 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 to dawajcie te lajki. No, albo jak chcecie w komentarzu napisać, że nie wiem, podoba wam się tylko ten skin, nie musicie, że gram, no to ja to dam po prostu, że, że nie muszę nim grać, po prostu. A tu mamy biedronki, które śpią. I, a wiesz, a wiesz, że ja chcę w ogóle zrobić tego zakazanego trika? Czyli w biedronkę. O nie, bo ja chciałam, bo ja raz y, wskoczyłam na biedronkę, gdy była szara. To się da w ogóle tak? No wiadomo, że się da, jak to zrobiłem. No kurde. No i oczywiście bananito musi tu pójść. Bananito. O, bananito, co ty zrobiłeś za sejwa? Prawie zro... A jakby banan przysejwował, to ja nie wiem, co by się stało. Nie wiem po prostu. Oła, ała. Bananito, bananito, bananito. Ała, no głupi banan, po co on tam był? No ta kamera jest za trudna w Stumble Guysie, poprawcie ją jakoś. Żeby... Kurde, bo w ogóle to ja mam źle chyba. O, o, ten kabel za myszki jest po prostu krótki. O nie, o, bo, a, bo moje, ja muszę strzepnąć ziemię, bo mi, bo właśnie spadała ostatnio ziemia i ja tego nie widziałem. W ogóle to krzesło jeszcze muszę. Już teraz jest wygodnie mi. O, dobra. I teraz możemy grać na chillu. O, teraz. Teraz, a tak, tak za daleko trochę. <laughs> Za daleko. <laughs> Dobra, nieważne. Ym, po prostu zróbmy blogo, blogo. Nie, nie. A chociaż blogo, blogo, darzo, darzo na pierwszą rundę, to by było przynajmniej coś zakazanego. A spróbujemy zrobić bananito. Bananito. Teraz jak taki dynamitron, to się w ogóle nie odróżnia w tych królikach. A jakby teraz jeszcze ametysty Nyx, to już w ogóle. Ja mam ślizg, a wy nie macie. No ja jestem koksem, a wy nie.
Już nie używam ślizgu, żeby zrobić tego bananito. Bo ten bananito poprawia mi humor po prostu. Po prostu. Po prostu już nie chciałam zrobić tą moją emotkę. Czyli ślizg. Kurde. Czekajcie. Ja muszę... Dobra. Nie no. A, a wy nie no. No dlaczego banan zniknął? Ja weszłem na metę. Dlaczego on zniknął? Jezu, ile tych królików! Nie, no nie, no dlaczego musieli wszyscy akurat przejść te głupie króliki? Teraz ostatnia, a może dajcie mi tak, o jeszcze jedną rundkę, okej? Jeszcze jedną. Po tej rundce jeszcze jedna. Chyba że tutaj da na finał blok dasz Lavaland albo Bombardment. To wtedy. Hot Wheelsy. To, to, nie zwró- to nic dobrego nie wróży. A jak teraz będzie blogo, blogo, darzo, darzo, to, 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 to Hot Wheelsy to jest najlepsza mapa. Bo ja czekam, aż se zjadę na tym brzuszku. A to w sumie się opłacało czekać, chociaż też nie wiem, jak oni już tak daleko są, to nie wiem, czy się opłacało, czy nie. Możecie mi napisać w komentarzu. Komentarzyk zostaw. To oni mają tam trudniej, bo my mamy... No i dobrze, będę pierwszy i będę... Jak nic, nie ma niebieskiej fury oczywiście. Byłem przygotowany. No właśnie, no czemu? Nie, nie pozwalam. Nie, to nie jest banan! To nie jest banan! To ja już mogę go odblokować. No i nie ma wpychania się. Wpychać będziesz się. A da się w ogóle dwa przyspieszenia? No i po co czekasz tak na boku? Po co? Co ci to da, dziwaku? Jakbyś nie wiedział. A, te Hot Wheelsy mi się już znudziło. O, da się w ogóle tak wylecieć, jak chciałem? O, dobra. Ym, no i możemy taką emotkę. Ja zawsze przy... Ej, jak jest woda, to emotkę przytulenia. Czemu ja nigdy... Boże, brzydko wyglądasz. O kurde. O kurde. Nie, nie, no dlaczego tyle królików na ten finał? No i teraz proszę blok dash, bo chciałbym zakończyć ten odcinek już. Ja nie mogę, no to dziś. A teraz dajcie warunek. Jak wygram, no to koniec odcinka. Jak przegram, to, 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 to kolejna rundka. W ogóle Lava Land po raz kolejny. I co z tego? Liczy się dobra rozgrywka. O, ten rekin coś nam może zrobić? Tylko taki trochę inny rekin. A w ogóle to jest rekin jak na bombardmencie, tylko kurde, w wersji szkieletowej. <laughs> Widzicie, jak ja go zwaliłem a i, i przesejwowałem. No i nara. No i weź se pójdź. Weź se pójdź, bo to król. Ja będę króliki. O, ten spocony jest skin. O, te, to ty miałeś cze, niebieski samochód. To ciebie zwalam. Kurde! Samuraj, samuraja! Wszyscy na samuraja! Chciałbym tak wszystkim powiedzieć, że wszyscy na samuraja. Oj, chciałbym.
No nie, no kurde, właśnie. Nie ma, nie ma samuraj. Ja muszę uciekać od samuraja. Bo samuraj ma piąchę. Jak mnie tego samuraj dorwie, no bo właśnie te, te piąchy są, mnie wkurzają. Ja jakbym miał piąchę, to aż tak bym ich nie uderzał. Już nie tak do wkurzenia. To jest bardzo spocony skin po prostu. Co bardzo, no i też chciałam go chwycić w sumie. I love you, spocony skin. Dobra, em, może... Może tyk, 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 tyk. O, kurde, teraz się ci nie opłaca emotka bokser, bo wszyscy się sfokusują. No, no, no nie, no po co? Nienawidzę boksera, no. To się nie... Widzowie, powiedzcie, że to jest takie chamstwo. Już nie licząc, że ja mam emotki, ale taki, co nie ma emotek i go... Nie, no to, to nie ma sensu ten Lavaland. Przez to, bo, bo te emotki, jakby tam wyłączyli emotki, to bym był wdzięczny, chociaż piąchę. Nie musi być ta przytulenia emotka. Ja bym sobie poradził z przytuleniem, ale, ale tu chociaż, chociaż tą emotkę. Boże, nie wkurzają też te króliki po prostu. Bo za dużo ich, to, to, to mi się aż mieni w oczach i później na takim Lavalandu mi ciężko w ogóle sporo rozpoznać siebie. <laughs> No nie no, ale pokazywał, że tamta jest dobra droga. O, wszyscy pospadają. No i widzisz, ktoś ma piąchę i powinien czerwoną kartkę za to dostać. Aha, G G. Aha, dobra, przeskoczcie. Ja nie mogę, no to która jest dobra? Dobra. Myk, myk! Widzisz? No i nie ma, samuraj użył emotki. No i za to powinien się nie zakwalifikować. Za to, za, emo za używanie emotki. Nie dostanie się szkoda, bo to, bo to emeraldowy taki skin, a ten jakiś diament, to dynamitem to diament, a ten, tak jak dynama, też na dy i Seitai Shogun to, to jest szmaragd. A w ogóle szmaragd też się przez sy pisze, diament jak dynamitron, więc te litery przednie się tak. A no to już jeden cel mamy zamknięty. Fajnie było z wami pobyć, widzowie. Wiem, że teraz nie będzie Eliminated Map, bo nie było, a w ogóle ja nie, nie dotrwałem, więc y, teraz spróbuję dotrwać. Teraz, teraz spróbuję się skupić, ale na takim block dashu to tam full skupienie, to aż takiego skupienia wtedy nie mam. Ale warto też wygrać. O, właśnie na tym skusiłem. O, o właśnie przez to. Gdyby teraz ktoś mnie tak nie popchnął właśnie ciekawie. Właśnie to popychanie czasami jest dobre, czasami nie. Czasami, czasem dobre, czasem złe. Jak he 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 he. O kurde, myślałem, że ja to przeniknę przez bloki normalnie. Siup, siup! Siup, siup! Siup, siup. Siup, siup! O, no i sorki. Siup, siup! Ach, kurde. No, nie. Nie mów. Aha, bo ja myślę. Aha. No i chciał sobie przeniknąć przez bloki i tyle. I tyle.
Wow! Widzieliście? To było takie zakazane. No to było zakazane, bo to takie trochę trudne było. Żeby tak się zatrzymać na tym, bo ten, bo tak przeskoczyłem stamtąd, czyli na brzuszku przeskoczyłem. Laser Tracer, będzie ciekawe. Jak będzie niebie... Pewnie będzie czerwone auto, bo zawsze na, na finałach jest czer czerwone przeważnie auto, i... ale co z tego? Liczą się przygody, liczą się. Dobrze! Jest! Dobrze? Jest! To się uda! Jak będzie teraz... Nie, ale czarna fura też dobra. Czarna fura nie, nie można narzekać, pamiętajcie. <gasps> Teraz by się... Happy, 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 happy! Happy, happy, happy! Poczekajcie. Kurde, czemu ja nie celuję? Happy, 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 happy! Mnie, a mnie ten, w sensie, e, fajnie bawią te emotki. Happy, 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 happy! A jest taka piosenka Happy, happy, happy. To, to już każdy w ogóle przeszedł ten finał, ale ja... Happy, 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 happy! W ogóle prawie za każdym razem dzisiaj wygrywaliśmy. <gasps> Tam ktoś z białym autem był, czyli lepszym o wiele. A no to fajnie tak było z wami se pograć w, w gry. Jeśli chcecie odcinek z widzami w Stumble Guys, to musicie pod, zostawić pod tym odcinkiem trzydzieści łapek. Do aż tyle. Bo tak średnio bym powiedział, że... Bo tak z widzami jest mi trudno grać, ale na trzydzieści łapek obiecuję, że to zrobię. O, kurde, nawet nietypowy, dobrze. Chociaż też trzy żetony, więc to, to jeden na jeden. Ten królik, ten, ten special emoji, to, to taki. Ale jeśli lubicie króliki, to zostawcie lajka, jak mówiłem. No i, no i dzwoneczek, i subskrypcję. No i jak lubicie oczywiście króliki. Jak nie lubicie, to nie zostawiajcie. Więc widzimy się w następnych filmach.